Drodzy bracia i siostry, to, co teraz powiem, zatrzymało mi serce na moment. Nie jestem pewien, czy w ogóle istnieją właściwe słowa, by to opisać, ale muszę. Musimy. Z ciężkim sercem i z głęboką wiarą w Boży plan przekazuję wam wiadomość, która, i mówię to bez cienia przesady, zatrzymała świat w bezruchu. Papież Franciszek odszedł do domu Ojca. Proszę, zatrzymaj się na chwilę. Jeśli możesz, zamknij oczy. Wstań, jeśli siły tobie pozwalają, i odmówmy razem z całego serca. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju. Amen. To nie są informacje z internetu, plotek ani z portali, które żyją sensacją. To są słowa, które padły prosto z Watykanu. Oficjalne oświadczenie opublikowane na stronie vatican.va potwierdziło to, czego wielu się obawiało od kilku dni. Dnia 20 kwietnia w godzinach popołudniowych Ojciec Święty papież Franciszek zakończył swoją pielgrzymkę na ziemi i przeszedł tam, gdzie każdy z nas kiedyś podąży. W komunikacie podkreślono, że do samego końca był otoczony modlitwą, opieką i troską. Obok niego czuwali najbliżsi współpracownicy, a jego ostatnie spojrzenia miały, jak mówią, pokój i łagodność, które trudno opisać ludzkimi słowami. Vatican News przekazało słowa kardynała Pietro Parolina, sekretarza stanu Stolicy Apostolskiej. Cytuję: Ojciec Święty do samego końca ufał Bożemu miłosierdziu. Powtarzał, że wszystko jest w rękach Pana i że nie lęka się, bo wie, kto czeka po drugiej stronie. To nie są tylko słowa, to świadectwo wiary, którego nie można podważyć. Również Catholic News Agency przytoczyła wspomnienia jego współpracowników. Mówili, że jeszcze kilka dni temu prosił, by nie przerywać mu modlitwy, że modlił się za Kościół, za nas wszystkich, że nie pytał, co będzie z nim, ale co będzie z nami. I przypomnij sobie jedno jego zdanie, które wielu z nas pamięta do dziś. Módlcie się za mnie, nie zapominajcie. Powtarzał to zawsze, przy każdej okazji, w homiliach, w wywiadach, po audiencjach. Jakby to była jego największa prośba, nie o sławę, nie o pochwałę, tylko modlitwę. Dziś, właśnie dziś, ta prośba staje się naszym obowiązkiem, naszym wyrazem wdzięczności, naszym znakiem wiary. Wielu z nas, szczególnie tych, którzy mają już swoje lata, pamięta wybory kilku papieży. Przeżyliśmy pontyfikaty Jana Pawła, Benedykta, teraz Franciszka. Ale za każdym razem, kiedy Ojciec Święty przestaje być z nami fizycznie, coś się w nas porusza. To nie jest zwykłe wydarzenie. To moment, w którym serce zaczyna bić inaczej. Czujemy niepokój. Pojawia się refleksja, czasem lęk, nawet panika. To naturalne.
Bo dla nas katolików papież to nie tylko postać w bieli, to filar, na którym opiera się duchowy dom. To skała, na której wielu budowało swoją codzienną wiarę. To był głos Boga na ziemi. I teraz w głowie pojawia się pytanie, co teraz? Czy Kościół się zatrzyma? Ale odpowiedź jest tylko jedna. Nie, bo Kościół żyje. Nie dlatego, że istnieje Watykan. Nie dlatego, że ktoś nosi pierścień Piotrowy. Kościół żyje, bo Chrystus żyje, a my jesteśmy Jego ciałem, Jego wspólnotą, Jego głosem. Pan Jezus powiedział do Piotra: Ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 16, werset 18. To nie był tylko gest, to była obietnica, a Bóg nie rzuca słów na wiatr. Bóg nie zmienia zdania, Bóg nie kłamie, nigdy. Dlatego nawet jeśli dziś czujesz pustkę, nawet jeśli w środku pojawia się smutek i zamieszanie, pamiętaj, On nadal czuwa, Bóg nadal prowadzi swój Kościół. Bracie, siostro, zatrzymaj się na chwilę, wstań z fotela, jeśli możesz. Wyłącz radio, wycisz telefon, zgaś telewizor, pomódl się z nami. Nie jesteś sam, jesteśmy wspólnotą wiary. Teraz razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci, niech odpoczywa w pokoju. Amen. Maryjo, Matko Kościoła, zawierzamy Tobie dziś wspólnotę wierzących na całym świecie. Prowadź nas przez ciemność i zamęt, ucz nas zaufania, odwagi i pokoju. Weź pod swój płaszcz nowego następcę Piotra i wszystkich, którzy zostali, by służyć. Ty byłaś przy Chrystusie pod krzyżem. Bądź i przy nas, kiedy nasza wiara zostaje wystawiona na próbę. Matko Nadziei, módl się za nami. Amen. Kim był dla nas Franciszek? Nie tylko głową Kościoła, nie tylko tym, którego tytułowano Ojcem Świętym. Był świadomym liderem i to w czasie, w którym świat coraz częściej pogrąża się w chaosie, podziałach i lęku. Gdy wybuchła wojna na Ukrainie, on wołał o pokój. Nie milczał. Nie udawał, że nic się nie dzieje. Modlił się publicznie, błagał polityków o rozsądek, przypominał światu o wartości ludzkiego życia.
Kiedy Bliski Wschód zapłonął ponownie, on mówił o przebaczeniu. Nie teoretycznie, z serca, z głębokim zrozumieniem cierpienia, ale jego siła nie leżała tylko w słowach o wielkiej polityce. To był człowiek, który świadomie zrezygnował z luksusu. Nie zamieszkał w pałacu, jadł w stołówce z innymi duchownymi. Zamiast złota i aksamitu nosił znoszone buty i jeździł zwykłym autem. Był blisko biednych, zagubionych, tych, których świat odsunął na bok. Mówił prostym językiem, ale w tym właśnie tkwiła moc, bo każdy, kto go słuchał, miał wrażenie, że te słowa są właśnie dla niego. Jakby znał nasze serce, jakby rozumiał, co przeżywamy. I miał w sobie jedno przesłanie, które powtarzał jak refren: nie bójcie się być świętymi XXI wieku. Zwróć uwagę, nie mówił tego do seminarzystów, nie tylko do młodych. To było do mnie, do ciebie, do ludzi, którzy mają 45 lat, 60, 70, którzy przeszli już kawał drogi, czasem trudnej, ale nadal Bóg ma plan i nadal jest czas, by go odkryć. Wiem, te ostatnie dni mogły poruszyć twoje serce, ale chcę, żebyś wiedział jedno: nie jesteś sam. To, co się teraz dzieje w Kościele, ma swoją drogę. To nie chaos, to nie koniec. To porządek, który trwa od wieków. Po odejściu Ojca Świętego zaczyna się czas, który Kościół nazywa sede vacante, czyli puste miejsce stolicy Piotrowej. W tym czasie nie ma jeszcze nowego papieża, ale Kościół nie zostaje bez pasterza. Zbiera się kolegium kardynałów, wspólnie modlą się, rozmawiają, rozeznają i w odpowiednim momencie rozpoczynają konklawę. Zamykają się w kaplicy sykstyńskiej z dala od świata i tam w ciszy z modlitwą wybierają nowego następcę świętego Piotra. To nie jest polityka, to modlitwa, to rozeznanie, to wołanie do Ducha Świętego: prowadź nas. Ale zanim się to stanie, chcę Tobie powiedzieć coś bardzo ważnego. Kościół to nie tylko papież. Kościół to wspólnota wierzących. To ludzie, którzy modlą się w domach, pomagają sąsiadom, dzielą się nadzieją i trzymają się Boga, nawet jeśli świat się trzęsie. Ty jesteś częścią tego Kościoła i dlatego mówię dziś do ciebie z całą siłą serca. Nie bój się, Bóg panuje. On nie jest zaskoczony. On nie traci kontroli. Franciszek wrócił do domu Ojca, ale my zostaliśmy z misją, z odpowiedzialnością, z zadaniem, by nieść dalej to, co głosił: miłość, pokój, prawdę, by nie tylko wspominać, ale żyć Ewangelią. Na koniec mam do ciebie prostą, ale ważną prośbę. Jeśli słuchasz tego i czujesz choćby odrobinę wdzięczności za to, kim był dla nas papież Franciszek, napisz w komentarzu, co najbardziej zapamiętałeś z jego pontyfikatu. Może to była jakaś homilia, Może jego gest, a może jedno zdanie, które wciąż nosisz w sercu. Jeśli nie wiesz, co napisać, zostaw po prostu świecę pamięci. Zwykłą ikonkę, to wystarczy, to znak, że jesteś, że czuwasz. I jeśli czujesz, że warto, udostępnij ten film. Wyślij go rodzinie, przyjaciółce z parafii, wspólnocie. Niech to nie będzie tylko nasza chwila. Niech stanie się naszą modlitwą. I jeszcze jedno najważniejsze. Zostaw swoją modlitwę w komentarzu. Napisz ją prosto od serca. Przeczytamy ją każdą. Pomódlmy się razem. Bóg cię widzi i prowadzi. Franciszku, dziękujemy za odwagę, za czułość, za to, że byłeś z nami prawdziwie. Spoczywaj w pokoju. A my idziemy dalej, bo Kościół trwa, bo Chrystus żyje, bo nadzieja się nie kończy. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.